O, taka sprawa. Witaj ponownie, Max Love. Dlaczego w ogóle ja używam tych różnych roślin od tam wielu, wielu lat? Po prostu eksploruję inne stany świadomości, co mnie bardzo fascynuje. Ja jestem z takiej gałęzi mojego rodu męskiego z jednej strony, w sumie z dwóch stron, jak działa. I mój dziadek był jak działa wszystko, co mechaniczne, był zegarmistrzem, kupował, rozkręcał, kupił samochód, rozkręcił, kupił motor, rozkręcił silnik, on rozkręcał, on chciał wiedzieć, jak działa. On był jak działa, jak działają te sprzęty mechaniczne, to go fascynowało. Mojego tatę fascynuje, jak działa świat, polityka, struktury, historie, jakby to go interesuje, jak działa, a mnie interesuje, jak działa człowiek. W sensie let's go deeper, nie? Wejdźmy głębiej po prostu, jak to działa świadomość, jak to wszystko w ogóle działa, to mnie fascynuje. A jak działa łajuza? Ona po prostu synchronizuje półkule mózgu, dlatego poszerza percepcję, zwiększa efektywność i parę innych rzeczy. Link w opisie. Więc odmienne stany świadomości, po tym jak Makar, o którym gdzieś tam mówię w moich mistrzach, mi pokazał, że jest coś takiego jak loty solo, już z trawą, no i później dalej tam to, co opisuję w książce Seks, narkotyki, oświecenie, no to tam się zaczęły po prostu odmienne stany świadomości i zaczęło mnie to wciągać właśnie z tego powodu, że fascynowały mnie te odmienne stany świadomości. Na przykład takie proste pytanie. Czy jest możliwe doświadczenie takie jak tu? Czym to się różni od mojego? No i to jest ta część tego, jak, czy to jest możliwe doświadczyć, czy przenieść, kim ja jestem i tak dalej. Jakby to wszystko mnie fascynuje. Podróże poszerzają moją świadomość, moją percepcję, jak może być. Tak samo tutaj też to jest po prostu takie poszerzanie percepcji, że rzeczka na przykład jeden bambusik, drugi i może wyglądać tak. I tu mogę sobie zejść, muszę uważać, tu są kolce, cyk. Jestem sobie w magicznej rzeczce. No i rośliny dają tą zmianę, którą miałem porównał, że to jest trochę cofnięcie się do poziomu dziecka, jak się percepuje. Dlatego to, nad czym sobie myślałem idąc tutaj, od czego w sumie zaczęło się to nagranie, dlaczego je nagrywam, to to, że <clears throat> życie musi być przyjemnością, świadomą przyjemnością. Po prostu. Bo my całe życie jesteśmy jak dzieci. Jeśli coś chcemy i nas fascynuje, to my to będziemy robić i to po prostu będzie przynosić milionkrotne efekty. To będzie To będzie wszystko pozłocone, tak można powiedzieć. Wszystko będzie cudowne, to będzie zasilone tą najpiękniejszą, najcudowniejszą energią, bo gdy czegoś chcemy tak radośnie robić, doświadczać i tak dalej, to po prostu jest ta taka wspaniała energia życia. Po to się rodzimy, żeby to doświadczać. Im bardziej się zmuszamy, czy zmusza nas się do czegoś i my to robimy, no to tego efekty są słabe, ja bym tak powiedział. Jednak zawsze ta miłość w środku, love inside. Love inside, be love inside. Love inside, po prostu. Tak. Jeszcze taka prośba, daj komentarz, łapkę w górę, udostępnij po prostu, no cokolwiek, co zrobisz, YouTube'owi mówi, to jest fajne, niech dociera do większej ilości osób. Dziękuję Ci za to z góry. Życzę wspaniałości tam. Mandango, święta góra Inków.